Stacja druga. Ciężar izolacji. Pierwszy lockdown. Kwiecień dwa tysiące dwudziesty. Powracające depresje. Przerwane projekty. Pierwszy raz w rodzinie tak długo razem pod jednym dachem. Zamknięte lasy, parki, ciężar samotności lub bycia ciągle w jednym gronie. Ileż można? Ciężko bez pracy, ciężko bez kościoła, ciężko bez realnego spotkania. Ciężar życia.
dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Może bardziej zrozumiesz ciężar, który niosą przewlekle chorzy, zamknięci w szpitalach albo we własnym lęku. Ciężar strachu prześladowanych za wiarę i ciężar uzależnionych. Ciężar, który dźwiga matka wychowująca dzieci w domu i pielęgniarka pochylająca się nad chorym. Ciężar umierających z głodu i pragnienia. A może niczego nie zrozumiesz, bo wróci pyszna myśl, że i tak tobie wszystko się należy, że inni powinni robić więcej. Niesiesz czy nakładasz ciężar? On jest i mówi: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Przyjmij dzisiaj Twój ciężar z wdzięcznością.